Witam! W kolejnym odcinku zagrajmy w Chip 'n Dale dwa. Ten poziom wprowadza nowego przeciwnika, mianowicie jeża. Jeża możemy zaatakować tylko i wyłącznie od tyłu, dlatego że jeśli zaatakujemy go z przodu, to wtedy po prostu się obroni. W sumie jest to trochę dziwne, że na twarz to trochę słabiej oberwie niż tam, gdzie kolce mogłyby trochę złagodzić uderzenie. No ale cóż, ta gra już tak ma, jest tak trochę dziwnie, no i tak już jest. Jeszcze można jeża załatwić w nieco inny sposób. Możemy złapać skrzynkę, stanąć tu przed nim i schować się do skrzynki tak, żeby w nas wdepnął. I wtedy sam zginie. Dlatego, że jeśli jesteśmy schowani w skrzynce, to nic nam nikt nie może zrobić. Zupełnie nic. To znaczy, nie jestem pewien jak z laserami. No nieważne, jeśli chodzi o przeciwników przynajmniej, to zawsze możemy się schować w skrzynce, żeby być niezniszczalnymi i jeśli przeciwnik się na nas pojawi, wdepnie w nas czy cokolwiek w tym rodzaju, to wtedy on oberwie, a nie my. Podobnie było w jedynce, że jak się schowaliśmy do skrzynki, to wtedy byliśmy niezniszczalni. Z tą różnicą, że w tej grze jest zdecydowanie więcej skrzynek. W jedynce zdarzały mi się takie sytuacje, gdzie czasami były krótkie momenty, w których cierpiałem na niedobór skrzynek. A tutaj wszędzie skrzynki, wszędzie dużo skrzynek. Wszędzie i wszędzie i wszędzie i jakoś nigdy ich nie brakuje. Tutaj mamy taki mały sekret, który może się przydać, jeśli mamy mało zdrowia. Po dotknięciu tej chyba skrzynki, to chyba jest skrzynka, nie jestem pewien, co to do końca było, dostajemy piłkę i tą piłkę możemy wrzucić na kolce, wskoczyć na piłkę i wcisnąć przycisk, żeby otworzyć tamte przejście, do którego nie będę wchodził, bo teraz mam pełne zdrowie, więc nie będę marnował czasu. Polecam wam się nie bać tych małp w wiatrach, chyba to są małpy, nie jestem pewien. Właściwie to dosyć często, nie do końca jestem pewien, jakie zwierzęta tutaj są w tej grze. Niby widzę, ale tak nie do końca jestem w stanie poznać. Dobrze jest do nich dosyć szybko podejść, dlatego że mają dość spore opóźnienie, zanim zaczną atakować. Więc wtedy możemy się ustawić pod nich i rzucić do góry, chociaż to też jest strata skrzynki. Wystarczy po prostu przebiec. Ewentualnie, kiedy akurat skrzynki blokują nam drogę, to po prostu dobiec do skrzynek i zacząć nimi rzucać. Pierwsze dwa bossy były trudnawe, ale ten jest banalny. Po prostu banalny. Cały czas ekran przewija się do góry. I po prostu, jeśli trzymamy się wysoko, no to wtedy ten boss nic nam nie zrobi. Zieje ogniem, ale tak nisko, że jak stoimy, to nic nam nie zrobi. Naprawdę. Kiedy wygląda tak, jakby miał zahaczyć o nogi, no to właśnie teraz widzieliście, nic mi nie zrobił. No i to po prostu jest kwestia czekania, a w końcu łaskawie u góry pojawi się skrzynka, łapiemy ją, kucamy i rzucamy, kiedy wskoczy na tą platformę po środku. I tak cały boss. To właśnie trochę dziwne, że pierwsze dwa bossy są jednymi z najtrudniejszych w tej grze. Dziwne trochę, no ale ta gra już tak ma. No dobra, może trochę wyolbrzymiam, że pierwsze dwa są najtrudniejsze. Może po prostu miałem z nimi problem, bo na samym początku nie wiedziałem do końca, jak się z nimi walczy, bo na przykład podczas drugiego bossa cały czas mi uciekały te kamienie i nie wiedziałem, co mam zrobić, no ale w końcu się nauczyłem. No ale jest pewien taki pewien późniejszy boss, który sprawia u mnie naprawdę więcej problemów, który ma pierwsze miejsce i on jest znacznie później. No i dostałem czwarte serduszko za zebranie trzeciej okrągłej R R-ki.
Nie było tu urny faraona i nie mamy żadnych tropów. Rockford, co Bzyczek mówił?
Cóż, moi drodzy, mówił, że Spaślak ze swoimi sługusami weszli do magazynu przy dokach.
Poważnie? Jesteś pewien, Bzyczku? No dobra, no już, ruszajmy! Spaślak niech lepiej uważa! O, jest tu zupełnie ciemno. Absolutnie nic nie widzę. Ej, drzwi same się zamknęły.
<laughs> Witajcie, droga brygado R R. Długo czekałem na tą chwilę.
Spaślak?
Jeden, jedyny.
Spaślak, ukradłeś urnę faraona!
Zgadza się. Jest wypełniona starożytnymi, złymi duchami. Kiedy uwolnię je, będę w stanie rządzić światem.
Nie ujdzie ci to płazem, Spaślak!
I co niby zrobicie, żeby mnie powstrzymać? Jesteście w wielkiej lodówce. Za trzy minuty zamarzniecie na kość. <laughs>
No nie, i co my teraz zrobimy? Myślę, że widzę dziurę. Tam! Może uda się nam przez nią uciec. Szybko!
Za trzy minuty zamarzniecie na kość.
Pamiętam, jak kiedyś, jak doszedłem do tego poziomu, to byłem naprawdę przerażony. Limit czasu trzy minuty, to niedużo. To jest dużo, spokojnie. Czasu wystarcza aż na to jeszcze, żeby zebrać pięćdziesiąt kwadratowych R R-ek, żeby dostać okrągłą R R-kę w danym poziomie.
Spokojnie. Ten czas jest tak luźny, że nawet w minutę z hakiem można dojść bez żadnego pośpiechu. Bym powiedział, że tak jest dwukrotnie tyle czasu, co potrzeba i to jeszcze w dodatku zbierając te kwartowe ererki. Jakbym ich nie zbierał, to naprawdę byłoby znacznie szybciej, ale no, chcę je zebrać, bo przynajmniej w pierwszych pięciu poziomach, bo chciałbym pięć okrągłych ererek, żeby mieć łącznie pięć serduszek, bo później już zbieranie ich nie ma sensu i nic nie daje. No, a serduszka zawsze się przydają. Można mieć ich maksymalnie pięć, no wiadomo. Lepiej móc oberwać cztery razy niż tylko dwa. Teraz już tak za bardzo nie potrzebuję, ale wiecie, to po prostu jest kwestia <laughs> przyzwyczajenia. Kiedy skoczymy na ten wiatrak, to wtedy wlatujemy do góry, tak się poruszamy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. I to jest znacznie lepsza mechanika od wiatraków w poprzedniej części, które po prostu nas spowalniały. A tutaj no dosyć ciekawa mechanika, chociaż i tak jest to dosyć upierdliwe, dlatego że kiedy skoczymy nad wiatrak, to wtedy niestety tracimy skrzynkę. No ale cóż, to jest za coś, a przynajmniej to jest takie sympatyczne urozmaicenie takie. Uu, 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 taki śmieszny dźwięk wydaje. Na tym poziomie jest praktycznie wszędzie ślisko. Jeśli się poruszamy i nagle przestajemy, to wtedy nasza postać przez chwilę się ślizga. Jeśli się w ogóle nie zatrzymujemy, no to wtedy właściwie nie ma to żadnego znaczenia. Nie jest to gra trudna, naprawdę. Więc to ślizganie się tutaj naprawdę praktycznie nie przeszkadza, zwłaszcza że często jest jakaś ściana albo inna skrzynka, na której można się zatrzymać. Do tego jeszcze te wiatraki też za bardzo nie utrudniają. Właściwie to tylko przeciwnicy utrudniają. No i mamy jeszcze dobrą minutę. Niemal wszystkie skrzynki były wyrzucone i już dotarliśmy do samego końca poziomu. Ten poziom jest jednym z nielicznych, które nie mają bossa. Chyba nawet jedynym. Co w sumie ma trochę sensu, bo odpowiednikiem bossa w tym poziomie trochę był czas. No nie wiem, wydaje mi się, że ten poziom był na tyle intensywny, jeśli nie wiemy, że czasu jest naprawdę dużo, że no nie wiem, jakoś mi to za bardzo nie przeszkadzało, zwłaszcza, że i tak ten poziom jest dosyć krótki, więc odstęp do następnego bossa nie jest zbyt długi.
O rany! Wszędzie są duchy! Spaślak pewnie już otworzył urnę.
Popatrz tylko tam! Wychodzą z magazynu! Mówisz, że magazyn jest nawiedzony? Ogarnij się, Dale! Jesteś w brygadzie! Ta, a to, to, to są duchy.
Ten poziom jest jednym z bardziej irytujących w tej grze. Nie tyle trudnych, co irytujących, ze względu na pewną sekcję, która będzie później, ale za to na tym poziomie bardzo lubię przeciwników, którzy właśnie są inspirowani takim nawiedzonym domem.
Te duchy, które tak latają. Właściwie to ten pierwszy się zachowuje trochę dziwnie, porównując z innymi. Po prostu przeleciał sobie nic tam nie robiąc. Podczas gdy kolejne, kiedy nas zobaczą, to wtedy nas atakują. Dlatego dobrze mieć cały czas skrzynkę, bo jak się pojawi ten duch, który tak stoi w miejscu, to chowamy się w skrzynkę, wlatuje w nas i ginie. A te świeczki strasznie mi się kojarzą z dzwonnikiem z Notre Dame z jakiegoś powodu. Do tego jeszcze w przypadku tych świeczek bardzo podoba mi się ich animacja. Taki fajny dźwięk wydaje jeszcze ten obrót, ten uśmieszek, no nie wiem. Jakoś bardzo mi się podobają te animacje. Nie wiem, po prostu przeciwnicy w tej grze są naprawdę bardzo ekspresyjni. Kiedyś te stukające, jak to się nazywa? No nie wiem, te prototypy dzwonków, te pukacze. No nie wiem, zapomniałem tego nazwy. Na początku mnie straszyły, bo właśnie nie wiedziałem, co to jest. Że to tak stuka ten dźwięk, myślałem, że no nie wiem, można to jakoś złapać czy coś, ale nie, to jest tylko ozdoba. I tutaj jest właśnie ta sekcja irytująca, o której mówiłem. Dlaczego? Ze względu na dosyć często powracającą w grach upierdliwą mechanikę. Ciemność, to znaczy nie jest tutaj jakoś tragicznie, bo cały czas widać taki mniej więcej kontur, gdzie co jest. Światło co jakiś czas się zapala i gaśnie. Natomiast jeśli zgaśnie wtedy, kiedy obraz jest na samym środku, to wtedy oczy tego obrazu staną się duchem i zaczynają nas gonić. Dlatego tutaj dobrze jest poruszać się dosyć szybko. To nie jest Shovel Knight, gdzie nie widać zupełnie nic. Tutaj jest to trochę irytujące, do tego jeszcze jak zacznie nas gonić ten duch, który jest niezniszczalny, nie możemy mu nic robić. Do tego jeszcze nawet zaatakuje nas skrzynce, tego co pamiętam i właśnie dlatego się dosyć ich bałem. Dlatego jak widzimy, szybko ewakuacja, szybko uciekać. Tutaj jeśli pójdziemy w prawo i jesteśmy we dwóch, no to wtedy będziemy mieli gierkę jak na jednego, to wtedy tylko leczenie, którego nie potrzebuję. Mam pełne zdrowie, cztery serduszka, więcej nie mogę. A leczenie komuś może się przydać tuż przed bossem, bo już tutaj mamy bossa. Też jest dosyć prosty boss, tylko moim zdaniem on jest po prostu nudny ze względu na losowość. Musimy czekać, aż łaskawie ze swojej ręki wypuści kamień. Jak się to uda, no to mamy kamień, możemy go rzucić. Natomiast może sobie zdecydować, że a, nie rzucę sobie teraz kamienia, strzelę sobie w ciebie teraz takimi atomami, takimi kulkami laserowymi, czy co to tam jest. Kamehameha jednoręczne. No i wtedy czekamy i czekamy i czekamy. Do tego jeszcze ten boss nie zrzuca tych kamieni dosyć szybko. Jak się poruszamy pod nim, bo on lubi akurat rzuca na nas. O, właśnie o tym ataku mówiłem wtedy z tymi kulkami. Jak robi ten atak, no to czekaj, graczu, aż skończy ten atak, aż dojdzie do końca. Zapali się światło, zgaśnie światło i wtedy dopiero boss powróci. I liczymy, że tym razem w końcu zrzuci te kamienie zamiast strzelać te dwa pociski, które są naprawdę dosyć proste do uniknięcia. Wystarczy po prostu podskoczyć. Naprawdę jest to moim zdaniem dosyć nudny boss, najnudniejszy w całej grze. Wszystkie inne pozostałe bossy mają znacznie lepsze tempo. Coś nas przesuwa albo ekran ucieka, a tutaj no po prostu stoimy i czekamy, aż boss zrzuci kamienie i po prostu przebiegamy pod nim, żeby te kamienie spadły na nas i Udało się zdobyć teraz piątą R R-kę. No i teraz będę miał pięć serduszek i nie będę już musiał zbierać ich wcale. Dlatego, że pięć serduszek, czyli jedno duże serduszko to jest nasze maksimum, więcej mieć już nie możemy. Więc od tego momentu zbieranie R R-ek nie ma sensu.
Udało nam się! Wkrótce wszystkie duchy powinny zniknąć.
Czy wy, brygado gryzoni, nigdy się nie nauczycie?
O, o, to spaślak. Wyłaź mi tu i zmierz się za nami. Jesteś kotem czy myszą?
Nie tak szybko, brygado. Jeśli macie odwagę zmierzyć się ze mną, przyjdźcie do parku rozrywki. Będę czekać.
Ech, ten spaślak! Musimy go powstrzymać! Czekaj, Dale, śmierdzi mi to zasadzką.
Do zobaczenia w następnej części.